Grudziądzka Kieszeń Sceniczna jest to przegląd młodzieżowych i dziecięcych grup teatralnych i kabaretowych, który organizowany jest w Centrum Kultury Teatru już od wielu lat. Idea Grudziądzkiej Kieszeni Scenicznej wywiodła się z grudziądzkich amatorskich prezentacji artystycznych, czyli GAPA. Była kiedyś to część tego przeglądu, została wydzielona, jako że coraz więcej było grup kabaretowych i teatralnych. W tym roku mieliśmy kolejną edycję, na której było 20 osób, 20 grup artystycznych z regionu, czyli mam tu na myśli Kwidzyn, Toruń, Świecie, Grupa, Grudziądz, te wszystkie tutaj ośrodki ościenne. Grudziądzka Kieszeń Sceniczna ma na celu integrację tego środowiska amatorskiego, amatorskich grup teatralnych i ich instruktorów. Takie wydarzenia pomagają po prostu w wymianie doświadczeń, gdzie grupy, które uczestniczą w takim przeglądzie, mogą wzajemnie się inspirować na przyszłość. Także jest to ważne wydarzenie, które cementuje tą lokalną scenę amatorskich teatrów. Widzimy cały czas postęp i prowadzących, i dzieci, które z każdym rokiem prezentują coraz ciekawsze spektakle. W tym roku nagrodzone zostały wszystkie kategorie statuetkami Grudziądzkiej Kieszeni Scenicznej w kategorii szkół podstawowych, gimnazjalnych, średnich i kabarety.
Kiedy się dowiedziałem, że nasza pani, która prowadzi nasze kółko, zapisała nas, to ogólnie byłem zadowolony, bo właśnie to jest jakieś takie tam wyzwanie mniejsze, aby właśnie iść na taki właśnie konkurs i właśnie się ucieszyłem. W podstawówce lubiłem występować i to było takie coś. W ogóle ja się mijam z celem, bo ja poszedłem do szkoły zawodowej, nie do żadnego liceum. Nie wiem, co dalej będzie, no ale gdzieś tam myślę właśnie, żeby gdzieś tam wystąpić, no ale zobaczymy, to się tam dopiero okaże w przyszłości, no ale planuję z tym, nie? Interesuje mnie, wiem, że mnie to interesuje, wiem, że to lubię, dlatego nie chcę tego tam zaprzepaścić, gdzieś o tym zapomnieć.
Na początku to takie było dołączenie do grupy, żeby unikać lekcji, tak. Później dopiero zacząłem się tak bardziej angażować, zaczęło mi się to podobać. No, integracja przede wszystkim i adrenalina, w ogóle lubię, jak się dzieje wokół mnie. Nie mogę się już doczekać, kiedy będzie następny taki konkurs. Grupa teatralna mi się bardzo podoba. Fajnie się zżyliśmy, ekipa, i fajnie się występuje, jeszcze konkurs do tego. Mam nadzieję, że to będzie się rozwijało.
Za rok kolejna edycja Grudziądzkiej Kieszeni Scenicznej. Zapraszamy serdecznie. Oczywiście odbędzie się ona jak co roku w maju. Zapraszam wszystkich instruktorów, którzy się wahają, wszystkich młodych aktorów, żeby spróbowali swoich sił. Spróbowanie na scenie, wystawienie spektaklu to jest bardzo cenne doświadczenie, zupełnie inne niż próbowanie i wystawianie takich rzeczy w szkołach, w klasach, bo wiemy, że te grupy taki mają rodowód, często w jakichś salach domów kultury, natomiast tutaj w pełnym profesjonalnym oświetleniu, na profesjonalnej scenie jest to nie do zapomnienia na pewno wrażenie.